Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jestem na miejscówce, gdzie znalazłem wcześniej tą złotą bransoletę. Ja sobie tutaj będę czepał, bo fajne, naprawdę zacne fanty tutaj wyskakują, zresztą widzicie na filmach. Parę informacji, jak widzicie, może być nowa jakość nagrań, jeszcze nie jestem pewny, jak to wyjdzie wszystko, bo mam nowy telefon, dostałem go od siostry. Jest to iPhone 10, myślę, że będą jeszcze lepsza jakość nagrań, także możecie jej podziękować w komentarzach. Dzięki wielkie, siostra, jestem naprawdę, jaram się tym telefonem. Ma na imię Agnieszka, także jej tam podziękujcie za to, bo będą naprawdę fajne ujęcia. No i druga rzecz to jest to, że są nowe programy do nagrywania, do montowania filmów, do wycinania zdjęć, muszę się tego uczyć od nowa, więc zobaczymy, jak mi wyjdzie, jak mi pójdzie. Tam dajcie mi trochę fory i nie zwracajcie na to uwagi, jak będą jakieś błędy czy coś, chociaż i tak nigdy nie dawałem siebie, nie szłem na całość, tylko po prostu montowałem to na szybkości, więc może nie zobaczycie nawet różnicy, chyba że tylko w jakości nagrania. Także ja jestem zadowolony, cieszę się, nie mogę się doczekać, więc nie przedłużając, po prostu lecimy i widzimy się przy pierwszym dołeczku. Siemaneczko. No powiem wam, że już trochę czasu minęło. Połowę alejki zrobiłem dopiero, ale same śmieci. I jest w końcu moniaczek. I mamy jakieś franka. Jedna druga franka. Jedna druga franka. Czekajcie, go lekko przyczyszczę. Także, a taka fajna opcja teraz też w telefonie jest przybliżanie. <laughs> Nie trzeba montować. 1963. Czyli nie sreberko. No ale jest zacny. Zacny moniaczek. Także super. Pierwszy moniaczek dzisiejszego dnia. Lecimy dalej, ale piękna jakość. No jestem już w drugiej alejce. Miałem już mówić, że nic, że coś ten dzień jakiś słaby, nie? Ale mi coś wyskoczyło tutaj. Nie wiem jeszcze, co to jest. Prawdopodobnie pokrętełko od zegarka. Tak, pokrętełko od zegarka prawdopodobnie.
Ale nie wiem, czy coś na nim jest. Ale widać, że jest jakieś takie inne niż zwykle. Raczej nic na nim nie ma. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. No ale jest. Także spoko, kolejny fancik. Lecimy dalej. No jest kolejny majaczek. Wujek tu przyjechał coś porobić sobie. Nie wiem, gdzie on tam, co on tam tworzy. Ale zaraz się z nim będę widział. Mamy 10 centów prawdopodobnie. 1969 rok. 20 centów, nie 10, 20. Zniszczone. Jak na razie nic nie ma. Nic ciekawego do pokazania. Parę rzeczy takich kopłem. Mniej interesujących. No i tam dużo aluminium, nie? Także nic ciekawego. To jest takie jakieś dziwactwo, nie wiem, bo to wygląda fajny kolorek. Ale nie mam pojęcia. Więc nie przedłużamy i kopię dalej. No, tam pies wujka ucieka. No ja mam kolejną monetę. Współczesną. Dzisiaj sypię współczesnymi monetami. Wujek się mnie właśnie pytał, gdzie ona mi spadła. Wujek się mnie pytał, jak tam, ja mówię, że dzisiaj <laughs> same śmieci i teraz jeszcze zgubiłem monetę, nie? A jest tutaj. Zgubiłem monetę i mamy 20 kolejne. Chociaż nie wiem. Mówi, że chce pokazać mi nowe miejsca. Te, co jeszcze mnie nie było, gdzie mnie jeszcze nie było. Koło bardzo starej wioski, także mogą być naprawdę fajne fanty. No nie wiem, co to za moneczek. 20 centów prawdopodobnie. Także spoko, lecimy dalej. No powiem wam, że dłuższy czas kopię i nie ma nic. Takie śmieci wychodzą. Jeszcze tutaj nawet mi chyba 10 centów wpadło. Ale to wszystko przyjechało z tym, jak kiedyś wam mówiłem, wujek mi opowiadał, że ten nawet ołów, że farmer wcześniejszy tutaj po prostu nawóz skądś brał taki, że tam było z odpadów takich recyklingowych, znaczy co ja mówię recyklingowych, odpadów ekologicznych, z tych mieszanych takich i po prostu ludzie wrzucali tam różne śmieci i to się wszystko razem zmieszało i teraz właśnie muszę to sprzątać, żeby wyciągnąć coś fajnego, nie? Ale mam dla was niespodziankę, także jak dotarliście do tego momentu, to bądźcie czujni i dobrze słuchajcie, a ja lecę dalej. No i kolejna znajda. Gdzież ona mi tu spadła? Tu jest. Nie wiem, co to jest dokładnie. Nie wiem, czy to jest moneta srebrna, czy coś posrebrzanego. Może jakaś część od Część od czegoś. Nie wiem, kurde, powiem wam. Nie wiem, jak to... Dziwnie to wygląda. O, widzicie, jest korona. Nie no, ewidentnie tak jakby to była moneta. Jest widać liście. Ale mógł być to guzior też, chociaż nie jestem pewny. Moim zdaniem może to być sreberko, nie? Ciekawostka. Tutaj rant widać. Ciekawostka. Ciekaw jestem, czy to jest sreberko, czy to w ogóle jest moneta. Także spoko. Już miałem zawał, że fibula. Bo to było tak wrośnięte, tu była jeszcze ziemia, to kawał ołowiu po prostu. W takiej postaci mi wyszedł. Nie, taka wielka fibula, a tu już po wadze wiedziałem, że to raczej nie powinna być fibula. Jest to zgnieciony ołów. <laughs> A ja, do tych, co dotarli w tym momencie, słowo klucz po prostu wleci i wleci słowo klucz. Niech pomyślmy. Lucky może być. Może być po prostu lucky. Bez Lucky Detector, tylko samo lucky. Szczęście po prostu. Tylko że po angielsku lucky. Wpisujecie lucky. Pierwsze słowo mojej nazwy na YouTube. I do wygrania będzie moniaczek ten, co ostatnio znalazłem, Księstwo Sedanu. Ja wam wrzucę po prostu fotkę i będzie do wygrania. Za jakiś czas wyłonimy zwycięzcę. Bo czemu nie? Już mam tych monet na tyle. Ja wam tu zawsze nieraz mówiłem, że jak będę miał więcej jak jedną, taką samą, to nie będę po prostu zbierał, bo po co, wolę się z wami podzielić. I tyle, bo nie jestem jakimś zgredem, żeby po prostu to trzymać dla siebie, jak jakiś nie wiadomo kto. Tylko po prostu jak już mam jeden, już mam ich dość sporo. Także wiecie, nie problem to dla mnie. Ja wiem, że wy będziecie się z tego cieszyć. I ja będę zadowolony i wy będziecie zadowoleni, więc nie przedłużam, po prostu zostawcie w komentarz Lucky, Lucky pod filmem i wyłonię zwycięzcę niebawem. Lecimy dalej. Doszłem do końca, dwie monety kolejne wpadły. Znowu mi wpadła jedna długa franka. Zrobię wam prawdopodobnie podsumowanie, jak mi czas na to pozwoli, bo jeszcze jadę do wujka i szykuję do was prezent na 900 subskrypcji i na 1000 subskrypcji. Także zobaczycie niebawem. Wleci na pewno film konkursowy. A ja po prostu nie przedłużam. Lecimy dalej. Dosłownie odchodne. Mamy moniaczkę kolejnego. No ładnie siedzi.
Mamy 10, 5 centów, sorry. 5 centów 1982. Także spoko. A ja co, nie przedłużam po prostu. Bawię się na razie tym telefonem, jak widzicie. Nic, nie przedłużam po prostu i zapraszam was na podsumowanie. No i witam was na szybkim podsumowaniu. Niestety mi tutaj ktoś jeździ, kurde. No ale robię szybkie podsumowanie. No, śmieci masa. Ale kurde, powiem wam, <laughs> że z tym telefonem to aż fajnie pokazywać te śmieci, bo jakość jest naprawdę zarąbista. Sporo śmieci, okopałem się, 2 godziny chodziłem. No i z takich fantów, no to widzicie, współczesne moniaki powpadały. 5 monetek współczesnych. No i z takich ciekawszych fantów, no to widzicie, jest przęśniczek, pokrętełko od lampy. Nie było nic na nim, po prostu takie jakieś, ale ładny, jeszcze mi takiego nie trafiłem. No i sreberko. I się okazało, że jest to sreberko. Jest to Ludwik XVI. Czekajcie, wezmę go tak do ręki. Ludwik XVI, jest to sreberko. Także zacnie, warto chodzić. Tutaj z tej strony wytarty, ale z tej strony jest i tutaj pisze Royal. I jest to Ludwik XVI zidentyfikowany przez mojego znajomego, bo mu wysłałem zdjęcie. Wy już pewnie widzieliście na filmie, bo wkleiłem na pewno. Ale super, no cieszę się. Myślałem, że to jakiś guzik, wiecie. Ale właśnie to mi nie dawało spokoju. Wysłałem zdjęcie i się okazało, że jest to sreberko. Także zacnie, warto było chodzić. A ja co, nie przedłużam po prostu. Lecę jeszcze do wujka, bo tam wypłatę mówi, że chce mi dać za te winobranie. Wypłatę i niespodzianka dla was, także patrzcie, co tam dla was wytargałem od niego. I będzie to na pewno na 900 i na 1000 subów rozlosowane, więc oglądajcie dalej, nie? Widzimy się za dosłownie dla was to będzie chwila, nie? Także siemanko. No, byłem już w wujeczka, już odebrałem to, co miałem odebrać, tam wypłatę za pomoc. Chociaż i tak zawsze robię to, bo chcę, a nie dla pieniędzy. I patrzcie, co wziąłem dla was też. Patrzcie na to, kurde. Będą do wygrania dwie buteleczki specjalnie. To jest wino z tamtego roku, przeze mnie zbierane. Winogrono, czerwone wino. Tylko że nie wiem, czy on mi dał, ogólnie dał mi to za darmo, powiedział, że jestem za to, za pomoc, za to, że jestem i że za serducho też, nie?
I macie tutaj oficjalnie jego markę Pascal Peroteau. Także oryginalne wino, takiego ciężko jest znaleźć w sieciówkach takich jak w Polsce czy coś, bo to jest regionalne wino, tego to nie idzie za bardzo na dalsze gdzieś rejony, tylko po prostu jest to w regionie Bourgogne. Także takiego wina na pewno nigdy żeście w życiu nie pili, chyba że byliście tutaj w Bourgogne. No i widzę, że jeszcze mi dał, sorry kurde, że tak na spontanie nagrywam, widzę, że dał mi jeszcze szampana. Szampana to sobie chyba zostawię. I jeszcze jakaś inna butelka jest, ale nie wiem, czy to nie jest białe wino. Nie. Drugi rodzaj czerwonego wina. Także będą te dwie buteleczki do wygrania. To są całkiem inne rodzaje, ale będzie do rozlosowania jedna butelka będzie dla jednego zwycięzcy na 900 subskrypcji, kurde się, już zmęczenie. A druga po prostu będzie na 1000. Poczeka sobie na kolejne 1000, także zachęcam do subskrypcji, jak jesteście koneserami win. I na pewno jedna buteleczka poleci do jakiegoś zwycięzcy, a resztę nagród, no to już powiem, jak będzie oficjalna zapowiedź konkursu, także nie przedłużam po prostu. Myślę, że naprawdę fajne nagrody, nikt chyba takich nie robi. Chociaż nie wiem, to jest coś specjalnego z tego rejonu. Co będę się tutaj wam na pewno więcej opowiem o tym na filmie konkursowym, więc nie przedłużam po prostu. Dzięki, że jesteście. Zostawcie jakiś ślad po sobie. Dajcie znać, jak jakość nagrania, czy wam się podoba. I tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Siemaneczko, do następnego.